Kwiat paproci. Legendy polskie. Od dawien dawna wszystkim było wiadomo, a szczególnie zaś starszym babciom, które o tym dużo opowiadają wieczorem przy kominku, gdy się w nim drewno pali jasno i wesoło potrzaskuje, że nocą świętego Jana, która jest najkrótsza w całym roku, kwitnie paproć. A kto jej kwiatuszek znajdzie, urwie i schowa, ten wielkie na ziemi szczęście mieć będzie. Problem jednak taki, że noc ta jest tylko jedna w roku, a taka niezmiernie krótka i paproć w każdym lesie tylko jedna zakwita. A to w takim zakątku, tak ukryta, że nadzwyczajnego trzeba szczęścia, aby na nią trafić. Ci, co tę sprawę znają, mówią jeszcze i to, że droga do kwiatu bardzo jest trudna i niebezpieczna, że tam różne strachy przeszkadzają, bronią, nie dopuszczają i nadzwyczajnej odwagi potrzeba, aby zdobyć ten kwiat. Dalej jeszcze powiadają, że samego kwiatka na początku trudno jest rozpoznać, bo się wydaje maleńki, brzydki, niepozorny, a dopiero urwany przemienia się w cudownej piękności i jasności kielich. Że to tak bardzo trudno dojść do tego kwiatuszka i zerwać go, dlatego niewielu go widziało, a starzy ludzie tylko o nim słyszeli, więc każdy opowiada inaczej i swojego coś dorzuca. Ale to pewne, że nocą świętojańską on kwitnie, krótko, póki kury nie zapieją, a kto go zerwie, ten już będzie miał, co zechce. Jeśli pomyśli sobie choćby najcudowniejszą rzecz, spełni się niedługo. Wiadomo także, że tylko młody może zerwać ten kwiat i to rękami czystymi. Stary człowiek choćby na niego trafił, to mu się w palcach w próchno rozsypie. Tak ludzie bajają, a w każdej baśni jest ziarenko prawdy. I z tym kwiatkiem jedno jest pewne, że nocą świętego Jana zakwita. Pewnego razu był sobie chłopak, któremu na imię było Jacuś. We wsi przezywali go ciekawym, bo zawsze szperał, szukał, słuchał, a co było najtrudniej dostać, on najgoręcej tego pragnął. Taką już miał naturę. Co pod nogami znalazł, po co tylko ręką mógł sięgnąć, to lekceważył. A co musiał zdobywać, karku nadstawiać, najbardziej mu smakowało.
Któregoś wieczoru siedział przy ognisku i sobie nożykiem kijek ostrzył. Siedziała tam też stara Niemczycha, kobieta bardzo mądra, która dużo wędrowała po świecie i znała wszystko. Opowiadała o tym, co widziała, co spotkała i zaczęła też mówić o kwiecie paproci. Ciekawy Jacuś tak się zasłuchał, że mu kij z rąk wypadł, a nożykiem omal się nie skaleczył. Niemczycha o kwiecie paproci opowiadała tak, jakby go sama na żywe oczy widziała. Choć po jej łachmanach nic bogactwa nie było widać. Gdy skończyła, Jacuś powiedział sobie: niech się dzieje co chce, a ja ten kwiat muszę dostać. Dostanę go, bo człowiek, który chce mocno, a powie sobie, że musi tak być, zawsze w końcu na swoim postawi. Jacuś często to powtarzał i takie miał przekonanie. Tuż pod wioską, w której stała chata rodziców Jacusia z ogrodem i polem, był niedaleko las. Powiedział sobie Jacuś: gdy nadejdzie noc świętojańska, pójdę w las i znajdę ten kwiat paproci. Nie uda mi się jednego roku, pójdę na drugi, na trzeci i będę chodził póty, aż go znajdę i zdobędę. Przez kilka miesięcy potem czekał, czekał na tę noc i o niczym nie myślał, tylko o tym. Czas mu się okrutnie dłużył. W końcu nadszedł dzień, zbliżyła się noc, której on tak wyczekiwał. Cała młodzież poszła pod las świętować sobótki, palić ognie, skakać, śpiewać i bawić się. Jacuś umył się, ubrał białą koszulę, pasek nowy czerwony, buty nowe i czapkę z pawim piórkiem i jak tylko pora nadeszła i zapadł zmrok, poszedł do lasu. Las był czarny, cichy, nad nim noc ciemna z mrugającymi gwiazdami, które świeciły, ale tylko sobie, bo z nich na ziemi nie było użytku. Znał Jacuś dobrze drogę w głąb lasu, ale tylko za dnia. Teraz w nocy nie mógł ani znaleźć drogi, ani rozpoznać drzew. Wszystko było jakieś inne. Pnie drzew zrobiły się ogromnie grube, powalone na ziemi. Kłody powyrastały tak, że ani ich obejść, ani przez nie przejść. Krzaki się stały gęste, kolczaste, jakich tu nigdy nie było. Pokrzywy piekły, osty kąsały. Ciemno wokoło, a wśród tych mroków gęstych co jakiś czas para oczu się zaświeca i patrzy na niego, jakby go zjeść chciały. A mienią się na żółto, czerwono i biało, po czym migną i gasną.
Oczu tych na prawo, na lewo, w dole, na górze pokazywało się mnóstwo, ale Jacuś się ich nie uląkł. Wiedział, że one go tylko nastraszyć chciały i pomrukiwał, że to strachy na lachy. Szedł dalej, ale było mu bardzo ciężko. To mu wielka kłoda drogę zawaliła, a gdy on przez nią z trudem przelazł, zrobiła się taka mała, że ją z łatwością przejść można. Dalej stoi na drodze sosna, wysoka, że aż jej czubka nie widać, a pień jak wieża gruby. Idzie wokół niego, idzie, a gdy doszedł, patrzy, a to patyk cienki. Zrozumiał wtedy, że to nieczyste siły utrudniały mu wszystko. Potem stanęły mu na drodze gąszcze takie, że nawet palca przez nie przecisnąć nie można. Ale Jacuś jak się rzucił, pchnął, zamachnął, zdusił je, zmiętosił, połamał i przedarł się szczęśliwie. Idzie, a tu wielkie bagno i błoto. Obejść go nie sposób. Spróbował nogą, ale grzęźnie, dna nie dosięga. Gdzieniegdzie kępy trawy wyrastają, więc on skacze z jednej na drugą. Co skoczy na którą, to mu się ona spod stóp wysuwa, ale jak zaczął biec, dostał się na drugą stronę błota. Patrzy za siebie, a kępy wyglądają jak ludzkie głowy i śmieją się. Dalej już, choć bez ścieżki, jednak szło mu się łatwiej. Tylko tak się pogubił, że którędy ma wrócić do wsi, już by nie umiał rozpoznać. Wtem patrzy, a przed nim ogromny krzak paproci, ale taki jak dąb najstarszy. A na jednym liściu jego na spodzie świeci się jak brylant kwiatuszek jak przylepiony. Pięć w nim listków złotych, w środku zaś oko się śmiejące. Jacusiowi serce uderzyło, rękę wyciągnął i już miał pochwycić kwiat, gdy nie wiedzieć skąd kogut zapiał. Kwiatek otworzył wielkie oko, błysnął nim i zgasł. Śmiechy tylko dały się słyszeć dookoła, ale czy to liście szemrały, czy żaby skrzeczały, tego Jacuś rozpoznać nie mógł, bo mu się w głowie zakręciło, zaszumiało, nogi jakby kto podciął i upadł na ziemię. Potem już nie wiedział, co się z nim stało, aż się zbudził w chacie na pościeli, a matka płacząc mówiła mu, że szukając go po lesie, nad ranem półżywego go znalazła. Jacuś sobie teraz wszystko dobrze przypomniał, ale do niczego się nie przyznał. Wstyd mu było. Powiedział sobie tylko, że na tym nie koniec. Przyjdzie drugi święty Jan, zobaczymy.
Przez cały rok tylko o tym dumał, ale żeby się ludzie z niczego nie naśmiewali, nikomu nic nie mówił. Znowu wtedy umył się czysto i koszulę włożył białą. Pasek czerwony, buty nowe i gdy inni szli świętować przy ognisku, on poszedł do lasu. Myślał, że znowu będzie tak, jak za pierwszym razem, że będzie się przez gęsty las przedzierał, a tu zupełnie inaczej. Wysmukłe sosny i dęby stały porozstawiane szeroko, tak że od jednego drzewa do drugiego iść trzeba długo, a między nimi kamienie ogromne, mchem porośnięte. Wśród nich paprocie małe i duże, ale wszystkie bez kwiatu. Z początku paprocie były po kostki, potem do kolan, w końcu do pasa i dalej po szyję, i utonął w nich, bo go przerosły. Szumiało w nich jak w morzu, a w szumie śmiech słychać było, jęk i płacze. Gdy na którąś paproć nadepnął, syczała, a jeśli którą ręką pochwycił, jakby krew z niej ciekła. Tak długa wydawała mu się ta droga, jakby szedł rok cały. Kwiatka nie było nigdzie. Nie zawrócił jednak, dalej go pragnął i szedł dalej. Na końcu patrzy, świeci z daleka ten sam kwiat. 5 listków złotych dookoła, a w środku oko się obraca jak młyn. Jacuś podbiegł, rękę wyciągnął i znowu kury zapiały i kwiatek znikł. Ale już teraz nie upadł na ziemię ani nie zemdlał, tylko siadł na kamieniu. Z początku na łzy mu się zebrało, potem gniew w sercu poczuł i wzburzyło się w nim wszystko. Do 3 razy sztuka, zawołał, a że zmęczony był, położył się między kamienie na mchu i zasnął. Ledwie oczy zmrużył, kiedy się mu śnić zaczęło. Patrzy, a stoi przed nim kwiatek o listkach 5, z oczkiem pośrodku i śmieje się. A co, masz już dosyć, mówi do niego. Będziesz ty mnie prześladował. Co raz powiedziałem, to się musi stać, mruknął Jacuś. Na tym nie koniec, będę cię miał. Gdy się rano obudził z twardego snu, znalazł się w znajomym miejscu na skraju lasu niedaleko od wioski. Sam nie wiedział już, czy to, co wczoraj się stało, snem było czy jawą. Powróciwszy do chaty, czuł się bardzo zmęczony, także położyć się musiał. Przez cały rok, nic nie mówiąc nikomu, myślał ciągle, jak to zrobić, żeby kwiat dostać.
Kiedy nadszedł znowu ten dzień, wieczorem koszulę założył białą, pas czerwony, buty nienoszone i choć go matka puścić nie chciała, jak tylko ściemniało, pobiegł do lasu. Stała się teraz inna rzecz. Las był taki jak zawsze. Nic się już w nim nie zmieniło. Ścieżki i drzewa były znajome, żadnego cudowiska nie spotkał, a paproci nigdzie na lekarstwo. Ale lżej mu było znajomymi ścieżkami dostać się daleko, daleko w gąszcze, gdzie pamiętał dobrze, że paprocie rosły. Znalazł je na miejscu i nuż w nich szukać, ale kwiatu nigdzie ani śladu. Po jednych łaziły robaki, na drugich spały gąsienice, innych liście uschły. I już Jacuś chciał porzucić daremne szukanie, gdy tuż pod nogami zobaczył kwiatek. 5 listków miał złotych, a w środku oko świecące. Wyciągnął rękę i pochwycił go. Zapiekło, jakby dotknął ognia, ale nie odrzucił go, mocno trzymał. Kwiat w oczach rosnąć mu zaczynał, a taką jasność miał, że Jacuś musiał powieki przymykać, bo go oślepiała. Włożył go zaraz pod koszulę, pod lewą ręką na serce. Wtem głos się odezwał do niego. Wziąłeś mnie. To szczęście twoje, ale pamiętaj, że kto mnie ma, ten wszystko może, co chce. Tylko z nikim i nigdy swoim szczęściem dzielić się nie może. Jacusiowi tak się w głowie z wielkiej radości zaćmiło, że nie zwracał uwagi na ten głos. A co mi tam, rzekł w duchu, byle mnie na świecie dobrze było. Poczuł zaraz, że mu kwiat do ciała przylgnął, przyrósł i w serce zapuścił korzonki. Ucieszył się z tego bardzo, bo już się nie obawiał, że mu ucieknie albo mu kto go zabierze. Z czapką na bakier, podśpiewując, wracał z powrotem. Droga przed nim świeciła jak pas srebrny. Drzewa się ustępowały, krzaki odchylały, a kwiaty, które mijał, kłaniały mu się do ziemi. Z głową podniesioną szedł i tylko myślał, czego ma żądać. Na początku zachciało mu się pałacu, wioski ogromnej i wielkiego państwa. No i ledwo o tym pomyślał, gdy znalazł się na skraju lasu, ale w okolicy zupełnie mu nieznanej. Spojrzawszy sam na siebie, poznać się nie mógł. Buty miał na nogach ze złotymi podkówkami, pas wysadzany drogimi kamieniami, koszulę z najcieńszego śląskiego płótna. Niedaleko stał powóz, a przy nim 6 białych koni w pozłacanych chomontach, służba pięknie ubrana, kamerdyner rękę mu podał, kłaniając się, pomógł wejść do karety i wio!
Jacuś nie wątpił, że do pałacu go wiozą. Jakoś tak się stało, że w mgnieniu oka powóz był przy ganku, na którym służba liczna czekała. Tylko ani jednego znajomego, ani przyjaciela. Twarze wszystkie nieznane, osobliwe, jakby przestraszone. Miał na co patrzeć, wszedłszy do środka. Co tam był za przepych i jaki dostatek. Tylko ptasiego mleka brakowało. No, będziesz teraz używał, mówił Jacuś, obejrzawszy wszystkie kąty. Najpierw poszedł do łóżka, bo go sen brał po tej nocy pracowitej. Położył się w wygodnym łożu jak w puchu, przykrył się kołdrą jedwabną i usnął. Sam nie wiedział, ile godzin tam przeleżał. Obudził się, gdy strasznie jeść mu się zachciało. Stół był zastawiony, gotowy i taki niezwykły, że co Jacuś pomyślał, to mu się na półmisku pojawiało samo. Jadł i pił aż do chwili, gdy już nie miał co wymyślać i smak stracił do jedzenia. Poszedł potem do ogrodu. Cały on był obsadzony takimi drzewami, na których pełno było kwiatów i owoców. Z jednej strony ogród przylegał do morza, z drugiej do lasu wspaniałego. Środkiem płynęła rzeka. Jacuś chodził, usta otwierał, dziwił się, a najbardziej to mu się wydawało niezrozumiałym, że nigdzie swojej znajomej okolicy, ani tego lasu, z którego wyszedł, ani wioski nie mógł się dopatrzeć. Nie zatęsknił jeszcze za nimi, ale od tak jakoś chciał wiedzieć, gdzie się one podziały. Wokoło otaczał go świat zupełnie obcy, inny, piękny, wspaniały, ale nie swój. Jakoś mu zaczynało być smutno. Jednak na zawołanie pojawiali się ludzie, kłaniali mu się nisko, spełniali jego życzenia, prawili komplementy. Jacuś o wsi rodzinnej, o chacie i rodzicach zapomniał. Następnego dnia zaprowadzono go na żądanie do skarbca, gdzie stosami leżało złoto, srebro, diamenty i takie różne kosztowne papiery, za które można było dostać, co tylko dusza zapragnie. Pomyślał Jacuś sobie: miły Boże, gdybym to ja mógł garść jedną albo drugą posłać ojcu i matusi, braciom i siostrom, żeby sobie pola albo gospodarstwo kupili. Ale widział, że jego szczęście takie było, że się nim dzielić nie mógł, bo zaraz by wszystko przepadło. Miły mój Boże, rzekł sobie w duchu, a co ja się muszę o kogo troszczyć albo koniecznie pomagać? Czy to oni rozumu i rąk nie mają? Niechaj każdy sobie idzie i szuka kwiatu i daje radę jak może. Oby mnie dobrze było.
I tak żył sobie Jacuś dalej, wciąż coś nowego dla zabawy wymyślając. Budował pałace, ogród przerabiał, stroił się w złoto i drogie kamienie, sprowadzał przysmaki zza morza, aż w końcu znudziło mu się wszystko. Upłynął tak rok i drugi, miał czego dusza zapragnęła, ale to szczęście to mu się wydawało czasem tak głupie, że mu życie obrzydło. Najwięcej to go teraz gnębiła tęsknota do wioski swojej, do chaty i rodziców, żeby ich choć zobaczyć, choć dowiedzieć się, co się z nimi tam dzieje. Matkę kochał bardzo, a jak ją wspomniał, serce mu się ściskało. Jednego dnia zebrało mu się na odwagę wielką i siadłszy do powozu pomyślał, że chciałby się znaleźć we wsi przed chatą rodziców. Natychmiast konie ruszyły, leciały jak wicher i nie zauważył nawet, gdy zatrzymał się przed znanym mu dobrze podwórkiem. Jacusiowi łzy się z oczu puściły, wszystko tu było takie, jak porzucił przed kilku latami, ale postarzałe, a po tych wspaniałościach, do których teraz przywykł, jeszcze mu się nędzniejszym wydawało. Żłób stary przy studni, pieniek, na którym drewno rąbał, drzwi wejściowe, dach porosły mchami, drabina przy nim stały jak wczoraj, a ludzie? Z chaty wychyliła się stara, przygarbiona niewiasta, w zabrudzonej koszuli, z obawą spoglądając na powóz, który się przed chatą zatrzymał. Jacuś wysiadł, pierwszy, którego spotkał na podwórku, był stary Burek, jeszcze chudszy niż kiedyś, z sierścią najeżoną, szczekał na niego zajadle, nie poznając go wcale. Jacuś podszedł do chaty, w progu jej wsparta o ramę drzwi stała matka, wlepiając w niego oczy, ale i ta zdawała się w nim swojego rodzonego syna nie poznawać. Jacusiowi serce biło wzruszeniem wielkim. Matuś, zawołał, to ja, wasz Jacek. Na głos ten drgnęła staruszka, oczy zaczerwienione od dymu i płaczu skierowała ku niemu i stała oniemiała. Potem potrząsnęła głową. Jacuś, wolne żarty, jaśnie panie. Tamtego już na świecie nie ma. Gdyby żył, to by przecież przez tyle lat do biednych rodziców się zgłosił. A gdyby jak wy miał wszystko, z głodu nie dałby im umrzeć. Pokiwała głową i uśmiechnęła się. Gdzie tam, gdzie tam, rzekła. Jacuś mój miał dobre serce i nie chciałby takiego szczęścia, którym by się nie mógł podzielić z bliskimi.
Zawstydził się mocno Jacuś, oczy spuścił. Kieszenie miał pełniusieńkie złota, ale co ręką sięgnął, ażeby garść jego wrzucić w fartuch matce, to bał się wszystko nagle utracić. I tak stał, stał upokorzony, a matka na niego spoglądała. Poza nią zbierało się rodzeństwo, pokazała się głowa ojca. Jacusiowi serce miękło, ale jak spojrzał na swój powóz, konie, ludzi, a pomyślał o pałacu, znowu stwardniało i czuł, jak kwiat paproci leżał na nim jak pancerz żelazny. Odwrócił się od starej matki, nie mówiąc słowa, nie patrząc, i wolnym krokiem poszedł, słysząc za sobą wściekłe ujadanie burka. Wsiadł do powozu i kazał jechać z powrotem do swojego raju. Ale co się w nim i z nim działo, tego język nie wypowie, a żadne pióro nie opisze. Słowa starej matki, że nie ma szczęścia dla człowieka, jeżeli się nim dzielić nie może, brzmiały mu w uszach jak przekleństwo. Powróciwszy do pałacu, kazał kapeli grać, panom swoim tańczyć, zapełnić stoły jedzeniem i piciem, ale nic to nie dawało, pozostał smutny. Przez cały rok, choć wszystko miał i w luksusach opływał, jakoś tak mu było źle i gorzko, a w sercu jakby kamień dźwigał. Nie mógł w końcu wytrzymać. Po roku znowu pojechał do wsi, do swojej chaty. Rozejrzał się, a wszystko takie same jak dawniej. Żłób, pieniek, dach, drabina, drzwi i burek z sierścią najeżoną. Ale stara matka już nie wyszła. W drzwiach pokazał się w koszulinie najmłodszy brat jego Maciek. A matuś gdzie? Zapytał Jacuś. Chora leży, rzekł malec wzdychając. A tatuś? Już nie żyje. Choć burek o mało go ugryźć nie chciał, wszedł Jacuś do chaty. Stara matka stękając leżała w kątku na łóżeczku. Podszedł do niej Jacuś, popatrzyła na niego, nie poznała. Mówić jej było trudno, a on o nic pytać nie śmiał. Serce mu się krajało i już sięgał do kieszeni, aby złotem sypnąć na ławę, ale dłoń mu się ścisnęła, strach go okropny ogarnął, że własne szczęście utraci. Ona już stara, pomyślał, ja jestem młody, przede mną życie, świat, panowanie. I uciekł z chaty do powozu i z powrotem do pałacu, ale przybywszy tu zamknął się i płakał. Pod żelaznym pancerzem na piersiach, który założył na nie kwiat paproci, związane i skrępowane, budziło się sumienie i gryzło mu wewnątrz serce. Kazał więc kapeli grać, a służbie tańczyć i pić zaczął, aby sumienie zagłuszyć. Chwilami zdawało się, że go już nie słychać, a potem jak wrzasnęło, Jacuś o mało nie oszalał.
Nazajutrz i w dni następne, ani na moment nie odpoczywając, zajmował się ciągle czymś. Biegał, jeździł, strzelał, słuchał wrzasków różnych, jadł, pił, hulał. Nic nie pomagało. W uszach ciągle mu brzmiało: nie ma szczęścia dla człowieka, jeśli się nim z drugim podzielić nie może. Rok nie upłynął, a Jacuś schudł jak szczapa i zżółkł jak worek i w tym swoim dostatku i szczęściu męczył się nie do zniesienia. W końcu po jednej bezsennej nocy nabrał złota do kieszeni i kazał się wieźć do chaty. Postanowił, że chociażby miał wszystko stracić, to matkę i rodzeństwo musi poratować. Niech się dzieje, co chce, mówił, niech zginę, ale dłużej już tak żyć nie mogę. Stanęły konie pod chatą. Wszystko tu było jak dawniej, ale chata stała pusta. Wtem żebrak stojący przy płocie zawołał: a czego tam szukacie, jasny panie? Chata pusta, wszystko w niej wymarło z biedy, głodu i choroby. I jakby skamieniały stał Jacuś w progu. Stał i stał. Z mojej winy zginęli oni, pomyślał. Niechże i ja ginę. Ledwo to rzekł, gdy ziemia się otworzyła i zniknął. A wraz z nim ów nieszczęsny kwiat paproci, którego już dziś na próżno szukać po świecie.